Dzisiaj dostaniemy masę huge petów i to za darmo, ponieważ słuchajcie, dzisiaj zagramy w najśmieszniejszej, najdziwniejsze oraz najgorsze podróbki Pet Simulator, słuchajcie, jakie istnieją w ogóle na całym Robloxie. W każdym razie, cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i ten odcinek będzie naprawdę bardzo śmieszny i bardzo dziwny, ponieważ słuchajcie, dzisiaj znajdziemy sobie najdziwniejsze, słuchajcie, najlepsze, najgorsze i najdziwniejsze, słuchajcie, podróbki Pet Simulatora, jakie są, słuchajcie, na Robloxie, a jest ich naprawdę trochę, słuchajcie, i dzisiaj sobie w nie zagramy i zobaczymy, słuchajcie, jak one wyglądają. Pamiętajcie, aby na samym początku, słuchajcie, koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem oraz pamiętajcie, aby koniecznie napisać, słuchajcie, wasz nick z Robloxa w komentarzu, ponieważ słuchajcie, jest konkurs ogólnie na ekskluzywnego peta, moi drodzy, żeby wziąć udział, to pamiętajcie tylko łapka w górę, subik z dzwonkiem i wasz nick, słuchajcie, z Robloxa w komentarzu oraz pamiętajcie na mojego Discorda, Instagrama i grupę w Robloxie, słuchajcie, pamiętajcie, linki w opisie. No i moi drodzy, dzisiaj będzie naprawdę grubo, bo zobaczcie, moi drodzy, ogólnie w prawdziwym Pet Simulatorze mam tylko jednego huge peta, słuchajcie, huge Jackie Cata, ale zaraz, słuchajcie, jak wejdziemy gdziekolwiek indziej, do jakiejś, słuchajcie, podróbki Pet Simulatora, to słuchajcie, będziemy mieli masę różnych huge petów i naprawdę, słuchajcie, będzie grubo, więc pamiętajcie, aby koniecznie zobaczyć ten odcinek do końca, słuchajcie, bo naprawdę nie uwierzycie, słuchajcie, jak mogą wyglądać podróbki Pet Simulatora i naprawdę one są mega dziwne i naprawdę, słuchajcie, was zaskoczą, więc oglądajcie do końca, słuchajcie, koniecznie, łapka w górę, subik z dzwonkiem i słuchajcie, patrzcie teraz, bo pójdziemy, słuchajcie, do pierwszych podróbek, no i patrzcie. A więc, moi drodzy, jak wpiszemy sobie ogólnie w Robloxa, słuchajcie, Pet Simulator, to wyskoczy nam, słuchajcie, masa różnych gier, oczywiście poza tą prawdziwą grą, słuchajcie, wyskoczy nam masa różnych podróbek, słuchajcie, i gier, które mają imitować Pet Simulator, słuchajcie, i po kolei sobie do nich wejdziemy, a więc, słuchajcie, teraz wejdziemy do Pet Simulatora Z, czyli, moi drodzy, zobaczcie, co to takiego będzie. Zobaczcie, Neil Games, co to w ogóle jest. A więc, moi drodzy, jesteśmy teraz, zobaczcie, w Pet Simulatorze Z i zobaczcie, możemy sobie wybrać peta, czy chcemy. Zobaczcie na to, możemy wybrać, słuchajcie, Huge Festive Cata albo Huge Santa Pausa. Zobaczcie, moi drodzy, na to, wybierzmy sobie, nie wiem, cokolwiek chyba, bo tutaj, moi drodzy, chyba sobie weźmiemy coś, zobaczcie, to w sumie nie wiem, może to weźmy. O, zobaczcie, mamy jajko, dobra, otwieram się jajko, zobaczcie na to, mamy jajko i uwaga, mamy Huge Santa Pausa, wow, zobaczcie, tam jest Huge Dragon i Huge Dog, zobaczcie, wow. Mamy nawet free gift tokeny, które nam, słuchajcie, dają zaraz coś, zobaczcie. A one są zlikowane dopiero, zobaczcie, a za 10 robuxów, ej, słuchajcie, ja to kupię. Ja mam chyba 10 robuxów, zobaczcie, kupmy sobie, no i zobaczmy. Kupmy sobie Huge Doga, zobaczcie, kupmy to sobie, naprawdę, zobaczmy, co to jest w ogóle. No i uwaga, o nie, nie działa! No nie, moi drodzy, ale zobaczcie, mamy tutaj kolejne pety. O, mamy trade'a, to są trady nawet, zobaczcie, wow. Dobra, ja go daję, zobaczmy, czy coś dostaniemy w ogóle. Halo, trade, działamy, zobaczmy, halo, ktoś coś daje, czy nie daje, czy co? Może to są niewidzialne pety, nie no, chyba nikt nam nic nie daje, słuchajcie. W każdym razie, okej, mamy tego huge peta, słuchajcie, jakoś się go equipuje, dobra, mamy go, słuchajcie, więc niech on to niszczy. Zobaczcie, o, ale niszczy, zobaczcie, jaki potężny, jaki potężny. Ej, zobaczcie, moi drodzy, do tego mamy tutaj w ogóle teleport i mamy tutaj, zobaczcie, VIP arenę, słuchajcie, niech ten huge Santa Paws niszczy to, słuchajcie, a my zobaczmy sobie tą VIP arenę, która, zobaczcie, możesz tu przyjść kiedykolwiek, ponieważ nie jestem głodny pieniędzy. No słuchajcie, ciekawy ten właśnie, zobaczcie, mamy tutaj Hubert Cata do wydropienia w ogóle. Ale dobra, panie Huge Santa Paws, niszczymy. I mamy free gift tokeny, jeszcze, a zobaczcie, co w ogóle te Tutaj są w ogóle teleporty, zobaczcie. Mamy tutaj Void, 3 miliony eventy, zobaczcie, zaraz tutaj pójdziemy. Wow, co to jest? Co to jest? Zobaczcie, moi drodzy, 20 milionów, jak ja nie mam to zdobyć? Zobaczcie, moi drodzy, czy to się w ogóle da zniszczyć jakoś? Okej, ja sobie zaekwipuję w takim razie mojego tutaj kociaka. O, zobaczcie, coś tutaj niszczy. I to jak szybko, zobaczcie, co to jest za wyspa, co to, moi drodzy, jest. Zobaczcie na te światy tutaj. A zobaczmy, słuchajcie, co takiego jest w Voidzie. Zobaczcie, moi drodzy, w Voidzie mamy tylko parę teleportów i zobaczmy, moi drodzy, tutaj Fantasy World. Ale na początku, słuchajcie, musimy troszkę przeekspić. Ej, słuchajcie, czy serio mój pet został w tamtej krainie, słuchajcie, on chyba faktycznie tam został. No nie, on został tam daleko, nawet nie mogę go teraz, zobaczcie, unequipować i ekwipować. No nie, słuchajcie, <laughs> zepsuło, to jest tak zbugowane. O, mamy trade'a. Ja go daję, ja chcę się go pozbyć. Nie wiem, napiszę please pet. Ej, zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj type the code in the chat. Co to może być? Zobaczcie, tu mamy jakiś secret event. Zobaczcie, moi drodzy, secret event i kod, moi drodzy, brzmi 2, 3, 6, 3, 8, 2, 3, 6, 3, 8. Czekajcie, napiszę sobie 2, 3, 6, 3, 8. Dobra, moi drodzy, niech będzie w takim razie. A i lecimy teraz, zobaczcie, do eventu. 2, 3, 6, 3, 8. Okej, moi drodzy. 2, 3, 6, 3, 8. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w jakimś evencie. Zobaczcie, to jest jakiś event w ogóle. Mamy tutaj Hubert Cata. Zobaczcie, moi drodzy, musimy teraz tutaj jakoś przejść. Zobaczmy, co tutaj, moi drodzy, będzie. Mamy tutaj darmowe jajko. Okej, napiszmy, moi drodzy, w takim razie 2, 3, 6, 3, 8. Zobaczmy, co się stanie. Napisałem to na czacie. No i nic, moi drodzy, ale otwórzmy sobie to jajko. Uwaga, to tu będzie, moi drodzy, uwaga, mamy Hubert Cata. Nie, słuchajcie, dosyć już tej gierki naprawdę, moi drodzy, lecimy do jakiejś innej. Ale zobaczmy, moi drodzy, sobie Free Hubert Pet Simulator X. Zobaczmy, moi drodzy, w ogóle, co to może być, bo jest to mega dziwne. Zobaczcie na to w ogóle. Okej, moi drodzy, słuchajcie, gdzieś jesteśmy i wygląda to, słuchajcie, bardzo dziwnie, bo słuchajcie, wygląda to bardziej jak taki prawdziwy simulator niż Pet Simulator, słuchajcie, ale mamy tutaj jakieś jajka, słuchajcie, mamy tutaj bardzo dziwne rzeczy. Zobaczcie w ogóle, co to jest, słuchajcie, mamy tutaj Hubert Caty wszędzie, co to jest w ogóle, ej, czy ja też go mam? A dobra, słuchajcie, musimy teraz otworzyć to jajko i zobaczcie, co z tego nam wypadnie. Uwaga, moi drodzy, mamy Hubert Cata, zobaczcie, ekskluzywa, co jest? I faktycznie, moi drodzy, mamy go w equip, możemy go sobie nawet zaekwipować, nie, to jest za mocne, zobaczcie, i teraz co, on będzie tutaj niszczył? Wow, zobaczcie, on faktycznie niszczy, zobaczcie, moi drodzy, on tam faktycznie niszczy, nie, słuchajcie, nie mogę z tej gierki, słuchajcie, idziemy do kolejnej gierki, bo słuchajcie, ta gra to jest jakiś stan umysłu, zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj nawet dużą skrzynię, a do tego, słuchajcie, mówią nam jeszcze, że jak zdonatujemy, to będzie więcej update'ów, słuchajcie, nie, dobra, lecimy do kolejnej gierki. Teraz zobaczcie, moi drodzy, na to. Czy wy to widzicie, moi drodzy, przeklęty Pet Simulator X, co to może być? Co to jest? Zobaczcie, mam jakiś update nawet, zobaczcie, dobre wiadomości. Ktoś będzie pracował nad Pet Simulatorem, co to jest? Zobaczcie, wow! Co to jest? Zobaczcie, jakiś mamy tutaj huge pumpkin cata. Mamy tutaj, wow, zobaczcie, co to w ogóle jest? Mamy tutaj nieskończoną ilość, słuchajcie, końców, możemy otwierać sobie tyle, ile chcemy. Mamy tutaj Pokcata, wow! Co to jest? Zobaczcie, a tutaj, moi drodzy, co to jest? Uwaga, otwieramy jajko i mamy tutaj huge Cata, wow! Co to jest? Mamy tutaj click huge cat? Zobaczcie, co to jest. A zobaczcie, zdobywamy huge cat coin, <laughs> huge cat coiny, nie mogę. Nie, to jest za mocne. Tutaj mamy jeszcze jakieś inne jajko. Zobaczcie, co to jest za jajko, ej. Wow, jakie jajka tutaj są dziwne. Mamy tutaj Domina. Domiman? Aha, Domiman, spoko, moi drodzy. Ale zobaczcie na to. Jak to dziwnie wygląda. Co to może być? Teleport to Christmas Event? Ja chcę. Zobaczcie, moi drodzy, mam tutaj Christmas Event. I mam tutaj pana Kraba. Nie, pan Krab. Panie Krabie, gdzie mnie pan zabiera? Zobaczcie, uwaga, mamy tutaj, oj, mi się kamerka zbugowała. Mamy tutaj, zobaczcie, Christmas Event, prawie taki sam jak był, no troszeczkę, moi drodzy, inny, ale mamy tutaj, zobaczcie, jakieś dziwne jajka w ogóle, co to są za jajka? Zobaczmy, otworzymy sobie, co to jest, ej! Jak mi się tutaj, patrzcie, Unknown Cat? Co to jest? Zobaczcie, takie zgliczowane jajka w ogóle, są glitched eggi, zobaczcie. Mamy tutaj jakieś unknown, co to w ogóle jest? Golden Unknown Cat? Co to ma znaczyć, słuchajcie? O, to są kolejne jajka. Ej, to się robi bardzo dziwnie, zobaczcie, co za mną chodzi. Dobra, otwieramy, no i zobaczmy tutaj, moi drodzy, mamy lodowe jajka. Ice Cube Dog, wow, jaki to jest spoko. Ej, to jest spoko pomysł, powiem wam naprawdę. To jest autentycznie spoko pomysł. I teraz tutaj mamy Ice Cube Cata, wow, jaki to jest fajny. Ej, naprawdę, moi drodzy, to mi się podoba, powiem wam szczerze. Dobra, pójdźmy gdzieś indziej. Mam tu jakiś event, 10 milionów visit egg. To będzie potężne jajko, zobaczcie. Wow, jakie jajo potężne, czy wy to widzicie? Czekajcie, ja tylko to chyba zunequipuję, jeżeli w ogóle mogę. Chyba nie, nie mogę tego unequipować. Mamy tutaj potężne jajo, które jest darmowe, otwieramy je. Uwaga, co my tutaj mamy? Uwaga, patrzcie. No i mamy tutaj 10 milionów huge Pegasus, wow! Co to jest? Naprawdę, to jest mocniejsze niż zwykły Pet Simulator, autentycznie. Dobra, klikajmy sobie to w ogóle. Ale zobacz, otwórzmy sobie teraz to jajko. Ej, czemu nie mogę otworzyć tego jajka? Bo to 300 trylionów, a ja mam tyle, ej. Co jest? Halo? A, okej, bo to kosztuje te huge cat coiny. Muszę wyklikać. Ej, zobaczcie, to też działa jak kliker, ja w ogóle tego w życiu nie wyklikam, ale to też trochę działa jak kliker, zobaczcie, to jest śmieszne. Dobra, pójdźmy w takim razie, moi drodzy, to jest w ogóle sklep, donation. Zobaczcie, możemy sobie, ej, otwieramy sobie te jajka, słuchajcie, za 5 robuxów, dobra. Otwieramy sobie za 5 robuxów to. Dobra, moi drodzy, 5 robuxów, słuchajcie, niech mają już ci twórcy tej podróbki. No uwaga, otwieramy sobie, no i halo, otwierać mi to jajko, no i uwaga. Mamy tutaj Golden Unknown Dominus, co to w ogóle jest? Czemu to w ogóle robuxy wydaje? Co jest ze mną nie tak? Dobra, wracamy, słuchajcie, moi drodzy, wracamy, już dosyć mam tego. Moi drodzy, wracamy do Christmas eventu. Ej, zobaczcie, to jest YouTuber Egg, co to w ogóle jest? Słuchajcie, YouTuber Egg? Zobaczcie, YouTuberzy, którzy są aktywni, mogą otworzyć... A nie, zobaczcie, YouTuberzy, którzy nagrywają tą gierkę, mogą zostać umieszczeni w tym jajku. Co to jest, ej? Może ja mam full petów już? Nie, na pewno, słuchajcie, idziemy do jeszcze jakiejś gierki, bo już nie wytrzymam dłużej. Już mnie głowa boli od tych podróbek, słuchajcie, w każdym razie to byłoby na tyle, moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem i naprawdę, moi drodzy, mnie już głowa boli od tych podróbek, więc elo, nara, się, mandero, no i elo, papa.